Jako minister spraw zagranicznych mówię, klękam przed panem na kolanach i proszę, proszę odpuścić, proszę nie jechać.
Podjąłem decyzję, iż w tych wyborach 21 października będę kandydował z list Platformy Obywatelskiej do Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej.
Nie wiem, czy będę w stanie przezwyciężyć wrodzoną skromność. Myślę, że ta deklaracja pana ministra pokazuje najlepiej sukces naszych wysiłków o dywersyfikację źródeł. Spotkała mnie wyjątkowa przyjemność. Po raz pierwszy w historii polski minister spraw zagranicznych został zaproszony na kolację nordycką. Mamy obszerny dokument, raport z działań podjętych przez MSZ w ciągu ostatnich 100 dni. Myślę, że nie będę Państwu, nie będę odczytywał całego raportu. Wszystkich spotkań polsko-francuskich, polsko-litewskich, polsko-norweskich.